W ramach akcji Czerwona Teczka, którą zainicjowało Głogowskie Hospicjum, Fundacja Głogowskie Hospicjum, jest to kolejna świetna akcja skierowana do mieszkańców. O tym za chwilę powie pani prezes Ola Glińska. Natomiast wykorzystując może to spotkanie w ramach tej akcji społecznej, kilka słów na temat realizacji tej niezwykle ważnej inwestycji, jaką jest budowa hospicjum. Jak wiemy, bardzo dużo się dzieje na placu budowy. Hospicjum jest w tej fazie już bardzo zaawansowanej. Przypomnę, że pod koniec tego roku inwestycja zostanie zakończona. Wszelkie prace wewnątrz, na zewnątrz związane z zagospodarowaniem terenu będą zrealizowane. Realizowany jest tak zwany drugi etap tego przedsięwzięcia. Pierwszy etap, czyli stan surowy, zamknięty, realizowany był ze środków samorządu miasta Głogowa, inwestycja około siedem milionów złotych. Drugi etap około trzynastu milionów, przy czym już tutaj mamy finansowanie z dwóch źródeł. Oczywiście środki z budżetu miasta Głogowa, ale także z programu krajowego Polski Ład, tam ponad dziesięć milionów złotych dotacji. Dzięki temu, dzięki połączeniu sił i środków możemy zrealizować tę inwestycję. A przypomnę też, swój udział w realizacji inwestycji ma bardzo duży Fundacja Głogowskie Hospicjum, bo te wszystkie środki, które są zbierane dzięki wolontariuszom, dzięki darczyńcom wszystkim, którzy dorzucają się do tych puszek, przekazują środki na konto w ramach różnych akcji, to to jest kwota bardzo duża, która będzie służyła do zakupu mebli, wyposażenia, łóżek specjalistycznych. Szanowni Państwo, oprócz tej inwestycji, takich typowych prac budowlanych, mnie bardzo cieszy, że jest wokół hospicjum wspaniała akcja społeczna, taki ruch, który się stworzył wokół Fundacji Głogowskie Hospicjum i, i to bardzo dobrze wróży, bo po zbudowaniu hospicjum oczywiście będzie tam ogromne miejsce, pole do popisu dla wolontariuszy, którzy stanowią taką ogromną rodzinę. To są dobre duchy z otwartymi sercami, którzy doprowadzili tak naprawdę do tego, że hospicjum w Głogowie powstaje i będą przy tym hospicjum również w momencie jego działalności. Ale o tych wszystkich akcjach społecznych, o tych działaniach, również dzisiejszym, czyli Czerwona Teczka, powie pani prezes fundacji, pani Ola Glińska. Olu, proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się tutaj spotkać w tych gościnnych progach, ponieważ Urząd Miasta i Pan Prezydent Rafał Łukaszewicz zawsze bardzo miło nas przyjmuje i zawsze możemy liczyć na jego pomoc we wszystkich akcjach. Chciałabym Państwu powiedzieć, jak wygląda w tej chwili stan konta naszej Fundacji Hospicjum Głogowskie. Już jest to kwota prawie dwa miliony trzysta tysięcy. Naprawdę kwota jest ogromna. Zawsze jak się zastanawiam, jak to się stało, że tyle pieniędzy udało się uzbierać, to nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale to są właśnie takie drobne, różne drobne akcje. Na przykład drużyna Żonkila, o której już wielokrotnie wspominaliśmy, a, a której tutaj logo nasze wolontariuszki mają na koszulkach. Co to jest? To jest akcja, gdzie każdy z nas może zobowiązać się do wpłacania stałych pieniążków, stałej kwoty co miesiąc na fundację. Są to naprawdę różne kwoty, od pięciu, dziesięciu, dwudziestu, pięćdziesięciu złotych. Oczywiście firmy wpłaca, wpłacają więcej, ale to tak naprawdę tyle, ile każdy może sobie pozwolić. I w tej chwili na, w tej drużynie Żonkila mamy ponad dwieście trzydzieści osób. Można powiedzieć mało, można powiedzieć dużo, ale z tych pieniędzy już uzbieranych jest ponad sto dwadzieścia tysięcy z takich comiesięcznych, niewielkich wpłat, bo większość tych wpłat to są naprawdę niewielkie kwoty. Więc zobaczcie Państwo, grosik do grosika i można y, naprawdę piękne pieniądze zebrać. W tej chwili mamy też y, taki projekt, który nazywa się Czerwona Teczka i chcielibyśmy Was do, tej, do tego projektu za, zaprosić. I tutaj właśnie w holu głównym jest, wystawione są te teczki, jest skarbona, można wrzucić datek, wziąć sobie tą teczkę. Co to jest Czerwona Teczka? Nie jest to nasz pomysł. Od razu powiem, że to jest coś, co my zaczerpnęliśmy z Hospicjum Polskiego i oni to wymyślili, oni to rozpropagowali u siebie. My tylko to po prostu do siebie skopiowaliśmy, ponieważ pomysł jest zacny. Jest to teczka, którą tak naprawdę każdy z nas powinien w domu mieć. Co jest w tej teczce i co tam można wpisać, a czego nie należy wpisać, to tutaj podpowie nam Iwonka Wspaniała. Jeszcze jeżeli chodzi o fundację, to chciałabym Państwu powiedzieć, że wszystkie pieniądze, dokładnie wszystkie pieniądze, które są wpłacane na konto fundacji, zostaną właśnie zużyte na wyposażenie hospicjum, tak jak powiedział Pan Prezydent. Nikt w fundacji nie pracuje, nikt nie pobiera żadnych wynagrodzeń. Jedyne koszty, które ponosimy, to są na przykład koszty czy takich banerów, czy tych teczek, czyli rzeczy, które potem służą wszystkim ludziom głogowianom. I tak jak Pan Prezydent powiedział, fundacja będzie działać dalej właśnie po to, żeby potem dofinansowywać działanie hospicjum. Pokrywać potrzeby takie, które po prostu będą po drodze wychodzić, że Na przykład nie starcza pieniędzy z kontraktu z Narodowego Funduszu, czy na psychologa, czy na terapeutę, żeby właśnie ci ludzie, czy nawet na prawnika, czy na taką pomoc prawną, żeby tam była, żeby ci ludzie byli naprawdę zaopiekowani, żeby to był ich drugi dom. Tak się staramy. Tutaj też za nami widać, jak chcemy, żeby to hospicjum wyglądało i naprawdę robimy wszystko, robimy wszystko, żeby tak wyglądało. Mamy nadzieję, że na koniec roku, jak będzie otwarcie, o tym nie poinformujemy. I oczywiście zapraszamy, to będziecie mogli wejść i zobaczyć, że jest tam pięknie.
Tego, po co w ogóle taka teczka? Każdy z nas w swoim życiu zaangażowany jest w wiele spraw, podpisujemy wiele umów, mamy różny majątek, mniejszy lub większy. No i kiedy nas zabraknie, brakuje potem takiego tej maszyny, która po prostu te wszystkie sprawy dalej kontynuuje. Zostawiamy to wszystko naszym najbliższym, naszej rodzinie. I taka teczka właśnie jest takim przewodnikiem. Przewodnikiem dla bliskich osoby, która odchodzi, żeby mogli podomykać te sprawy, pokończyć. I w takiej teczce są dwa rodzaje dokumentów. Są dokumenty bardziej osobiste, czyli możemy tutaj zostawić listy pożegnalne, możemy zostawić testament, możemy zostawić nawet listy osób, które chcielibyśmy poinformować w przypadku naszej śmierci. Możemy zostawić preferencje odnośnie naszego pochówku. No i drugi rodzaj dokumentów to te bardziej takie urzędowe, finansowe. I tutaj pozwolę sobie spojrzeć w moją ściągawkę, bo nie sposób spamiętać tych wszystkich dokumentów. I tutaj możemy znaleźć na przykład takie rzeczy jak polisy na życie, listy rachunków bankowych, lokaty, akcje, akty notarialne, dokumenty samochodu, zobowiązania finansowe, pożyczki, dokumenty związane z pracą, listy instytucji, które na, do których należy zgłosić, a nawet takie rzeczy jak skrzynki mailowe czy nasze konta na portalach społecznościowych, o czym nie pamiętamy, a po śmierci takiej osoby one dalej gdzieś tam wiszą w, w sieci. No i trzeba to podomykać, trzeba to pokończyć. Ważna rzecz, czego nie umieszczać w takiej teczce. Oczywiście musimy pamiętać, że taka teczka będzie zawierała mnóstwo informacji o naszym życiu, o naszych finansach, dlatego na pewno żadnych pinów, żadnych numerów. Lepiej takie rzeczy oczywiście powierzyć bliskim osobom od razu. Oczywiście zawsze trzeba poinformować najbliższych, że taką teczkę mamy, gdzie można ją w domu znaleźć, żeby ci nasi bliscy, wiadomo, że po śmierci oni, oni są w takim, są, mają mnóstwo rzeczy do załatwienia, a tutaj jeszcze dołożymy im formalne sprawy, gdzie No, możemy ich tego, że tak powiem, pozbawić. Możemy pomyśleć o tym za życia. Dlatego warto taką teczkę mieć. Z taką teczką chcielibyśmy dotrzeć do jak największej ilości osób. Myślę, że każdy z nas powinien już w tej chwili pomyśleć o założeniu takiej teczki. Jest to też świetna okazja do tego, żeby porozmawiać z bliskimi o śmierci. My unikamy tego tematu, boimy się tego tematu. Nieważne, czy mamy lat dwadzieścia, czterdzieści czy sześćdziesiąt, ona i tak przyjdzie. To jest jedyna pewna rzecz w naszym życiu. I, i jeśli już przyjdzie, to i tak przyjdzie w nieodpowiednim momencie. Zawsze nasi bliscy będą zaskoczeni, zawsze pozostaną z tymi sprawami, które załatwić trzeba. Więc my już za życia możemy im w tym pomóc. Dziękuję bardzo.